W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym czwartym roku na lotnisku Haneda w Tokio wydarzyło się coś, co do dziś budzi kontrowersje i domysły. Pewnego letniego dnia wśród tłumu podróżnych pojawił się mężczyzna, który twierdził, że pochodzi z kraju o nazwie Taured. Jego paszport, choć wyglądający na autentyczny, wskazywał na miejsce, które nie istniało na żadnej znanej mapie. Urzędnicy byli zdezorientowani i podejrzliwi. Mężczyzna ubrany w elegancki garnitur mówił płynnie kilkoma językami, w tym japońskim, co tylko dodawało całej sytuacji tajemniczości. Podczas przesłuchania mężczyzna upierał się, że Taured leży między Francją a Hiszpanią, w miejscu, gdzie na mapach widnieje Andora. Jego pewność siebie i szczegółowa wiedza o swoim rzekomym kraju były zdumiewające. Miał przy sobie dokumenty, takie jak prawo jazdy i czeki bankowe, które również wydawały się autentyczne, ale pochodziły z nieistniejącego kraju. Urzędnicy, nie wiedząc, co zrobić, postanowili umieścić go w hotelu pod strażą, aby kontynuować śledztwo następnego dnia. Następnego ranka ku zdumieniu wszystkich mężczyzna zniknął bez śladu. Strażnicy przysięgali, że nie opuścił pokoju, a okna były zamknięte. Co więcej, wszystkie jego dokumenty również zniknęły, jakby nigdy nie istniały. To wydarzenie wywołało lawinę domysłów. Niektórzy twierdzili, że mężczyzna mógł być podróżnikiem między wymiarami, który przypadkowo trafił do naszego świata, podczas gdy inni sugerowali, że pochodził z równoległego wszechświata, gdzie Taured rzeczywiście istnieje. Jedna z najbardziej intrygujących teorii mówi, że mężczyzna z Taured mógł być częścią tajnego eksperymentu rządowego, mającego na celu testowanie możliwości podróży między wymiarami. Może był agentem, który miał za zadanie zbadać nasz świat, ale coś poszło nie tak i został odkryty. Jego zniknięcie mogło być wynikiem interwencji tajnych służb, które chciały ukryć dowody na istnienie takich eksperymentów. Inna teoria sugeruje, że mężczyzna mógł być ofiarą zaawansowanej technologii holograficznej lub iluzji stworzonej przez nieznane siły, aby przetestować reakcję ludzi na takie zjawiska. Może był częścią większego planu mającego na celu wprowadzenie zamieszania i niepewności w społeczeństwie. Bardziej przyziemne wyjaśnienie sugeruje, że mężczyzna mógł cierpieć na zaburzenia psychiczne, które skłoniły go do stworzenia skomplikowanej historii, aby zmylić urzędników. Możliwe, że jego dokumenty były fałszywe, a on sam zniknął, korzystając z zamieszania, jakie wywołał.
Do dziś nie wiadomo, kim naprawdę był człowiek z Taured i skąd pochodził. Jego historia pozostaje jedną z największych zagadek dwudziestego wieku, budzącą zarówno fascynację, jak i niepokój. Czy był podróżnikiem między wymiarami, agentem tajnych służb, czy może ofiarą zaawansowanej technologii? Tego prawdopodobnie nigdy się nie dowiemy, ale jedno jest pewne: jego historia na zawsze pozostanie w annałach tajemniczych i niewyjaśnionych zjawisk.